Witajcie widzowie. W dzisiejszym kolejnym odcinku na moim kanale pogramy sobie znowu Skyblocka, bo po wczorajszym przyroście subskrypcji widzę, że wam się naprawdę bardzo Skyblock podoba. dziesięć subskrypcji jednego dnia. Dziękuję wam widzowie, naprawdę dziękuję wam bardzo. No to tak. Najpierw myślę, że można by sobie wyspę troszeczkę powiększyć. Tak jest. Półpłytkami, bo na półpłytkach się moby nie respią. I tu w sumie też będzie las. Kurde, o. Tutaj zrobimy las. Okej. Bo tą platformę całą wypełnię właśnie tymi półpłytkami, po czym w niektórych miejscach porobię dziury i powsadzam sadzonki. Okej. Dobra, tak by to miało wyglądać. I o. Jak widzicie, obiecałem, że będzie daily. I w sumie, jak ostatnio obiecałem, że będzie daily, to był jeden dzień, a tu już jest, są dwa dni, także jest progres. Nie, chodź tu. Dobra, to trzeba to zniszczyć. A, pokażę wam jeszcze jakieś inne ciekawe, bo trochę już na tym tutaj grałem. Nie tylko na Skyblocku, grałem na Waterblocku, grałem na OneBlocku, na tym serwerze. Także to jest bardzo przyjemny serwerek. I spróbuj, pokażę wam jeszcze jeden sposób na szybkie zarabianko. Chociaż czy w sumie tutaj robi dziury? Chyba nie. Chyba po prostu położę to na to tego, ziemię na półpłytki. Dobra. Wchodzimy w czat i szukamy sobie magmiarki. Magmiarka jest naprawdę mega wydajna, bo z niej bardzo szybko leci właśnie magma, a magma nie wiem, to też jest droga.
Yy, to są... O. No, jak sami widzicie, niby tylko dwa przecinek cztery, ale jak się ma taką magmiarkę, naprawdę tak szybko dużo leci tych, że ustawić tak naprawdę sobie tylko autoklikera i już się ma kilka tysięcy tak naprawdę. W kilka minut. Także na pewno sobie ogarniemy spawnera właśnie magmy. Na pewno sobie ogarniemy spawnera. Aha. Spawner yy, krówek. O nie, poleciało jedno drewno. Okej. Dobra. Platformę dokończymy później. Hmm. Następnym naszym zadaniem będzie usunąć tego całego tutaj dirta. Bo tutaj też zrobimy całą koblową wyspę. Kurde. Czemu ten dirt mi ucieka? Czekajcie, zrobię tak, spróbuję. O. Okej. No i tu potem pociągniemy całym tym yy, półpłytkami. Nie chcę was teraz tym zamęczać. Nie, bo kurde. Dobra. Mm. To teraz myślę, że ogarnęlibyśmy sobie też chatę taką tymczasową, taki magazyn tymczasowy. Cztery. Wiem, że tu właśnie na miejscu naszego lasu sobie ogarniemy. Cztery, taki magazynek właśnie. Raz, dwa, trzy, cztery. I raz, dwa, trzy, cztery. Dobra. No to teraz do craftingu. Pyk. Nie wiem, czy ten odcinek dzisiaj się pojawi rano, czy wieczorem. Zobaczę jeszcze, ale chyba rano.
Okej. Kurczę, skończyło się, a drzewo nam... A tam jest jeszcze dzban jeden. Dobra, no to już chyba wszyscy. Napiszcie też w komentarzach, czy wolicie drewno okorowane, czy ten z korą. Ja osobiście wolę okorowane zawsze. Przy każdym typie drewna. Lepiej się z tymi deskami pasuje. Dobra. I o, jabłuszko. Mega fajnie. Wyrośnie? Chyba wyrośnie co dwa. Jak będę stawiał. Tą skrzynkę będzie trzeba ulotnić już. Okej. Nie tu, tylko tu. No i tak naprawdę to jest wszystko. Tu, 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 tu. Zaraz te, te deski stąd usuniemy. No i chyba póki co fajnie to wygląda. Hmm. Nie wiem, co dalej teraz można robić. Chyba weźmiemy sobie, ogarniemy drewnianą motykę. O, jak widzicie, trochę pokopałem i zdobyłem trochę złota, lazurytu, żelaza. Także jest git. O, wiem, co zrobię. Nie, nie, tylko ja chcę. O, dobra.
Wiaderko i pik. Dobra. Tutaj wszystko tamujemy. I tu rozlewamy sobie póki co wodę. Motyka w ruch. Ile mam nasionek? osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Ok. I to byłby w sumie chyba już koniec odcinka. Chyba że jeszcze... O! Jeszcze trochę jest. Dobra. Zarąbi się. Dobra. O. W ogóle jak wam się skin podoba? Ja wiem, że cały czas gram tym samym, ale... Tu poświetlamy. Dobra, jest. W sumie mam bardzo mało kasy. Sklep. Co my możemy dobrego sprzedać? Sekcja premium. Zobaczmy tu. Yy, Chętnie się sądziło, pozwól sobie na tę przyjemność latanie po własnej wyspie. Ranga E V I P ma ten przywilej. Kup za sto milionów. No, dobra, słuchajcie, naprawdę będzie trzeba dużo, dużo tutaj zbierać kobla, zbierać wszystkich rzeczy, których można zarabiać. No to czekajcie, poszukamy jakiejś magmiarki tutaj. Lofidow. Nie, jednak się nie da. Dobra, następnym naszym zadaniem będzie zrobić, wiecie co, enchant. Bo enchant i diaksową zbrojkę. A, i w ogóle pokażę wam fajną rzecz. Jak widzicie, ko- jak kopę tego teraz kobla, to ja mogę Na większości przynajmniej rzeczach to działa. Odłączyć myszkę. Jak trzymam przycisk, odłączyć myszkę. I nie wiem, czy na wszystkich tak jest, przynajmniej na moim tak jest, że jak tak długo mam właśnie odłączoną myszkę i się kopię, to mi się wygasza. Ale jak mam podzielony ekran tak jakby na pół i w jednej półce mam YouTube'a odpalonego z moimi filmami, czy z jakimkolwiek, o w ogóle emerald wyleciał, e, no to wtedy się nie wygasza. Wtedy myśli, że wszystko jest legitne, wszystko jest ok i się nie wygasza. Także polecam. Moje filmy, każdy, każdego filmu mogą być. Dobra. Teraz z powrotem wpinam myszkę. Tu w ogóle jaki jest parkour. Trzeba będzie też go jakoś potem. O. Dobra. dwadzieścia deseczek. W sumie to będzie już koniec odcinka. Live dzisiaj będzie ogólnie. Albo siedem, około tak. W sumie nie wiem, pewnie około siedemnastej, osiemnastej będzie live. Także no, zapraszam wszystkich. Bo na live'ie będziemy właśnie grali sobie w, Skyblo- w Skyblocka, będziemy sobie grali w OneBlocka, będziemy sobie grali w Survival, w C S A. Zobaczymy w ogóle, ile będzie ten live trwał. Wszystko zależy od was. Bo to będzie tak jakby przedłużany live. Każda łapka w górę to jest, to są trzy minuty live'u dłużej. Zaczynamy od godzinki i każda łapka w górę to są trzy minuty dłużej, a każdy subik pięć minut dłużej. Każdy komentarz, nie no, komentarz się nie, nie da, ale jakoś to tak zrobimy. Mhm, dobra. To teraz moje najbardziej mm, zadanie, którego tak nie lubię. Robienie dachu. No nie. No i poleciały. Okej. No nie. Dobra.
Będzie trzeba te filary pousuwać też. Ja pierdzielę, to będzie roboty jeszcze nad tą wyspą. Dobra. A więc tak, to by... No nie. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Zostawcie łapkę w górę, subika, komentarz. I widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się i naraka. Tu nie porastało żadne drzewo? Nie. O, mam jeszcze dwie sadzoneczki, to można szybko tu dać. I tu dać. No to trzymajcie się. Nara.